Jeśli czujesz, że masz ochotę na dłuższą praktykę, 19 października będzie miała swoją premierę praktyka, która potrwa prawie 2 godziny. Nie martw się, jeśli nie masz tyle czasu. Będzie ona podzielona na 4 bloki, odcinki, tak abyś mógł i mogła łączyć je dowolnie i wybrać dla siebie to, czego akurat potrzebuje Twoje ciało. Tę praktykę jogi będziesz mógł i mogła nabyć na stronie mmyoga.pl. Szczegóły podaję w opisie pod filmem. A teraz przejdźmy już do dzisiejszej praktyki. Cześć kochani, witam Was serdecznie na łagodnej praktyce księżycowej. Tak ją nazwałam, bo będzie idealna na dni księżycowe, czyli na pełnię i na nów, ale tak naprawdę będzie świetna również na każdy dzień, kiedy potrzebujecie czegoś spokojniejszego i łagodniejszego. Usiądźcie sobie na piętach, pomalutku połóżmy sobie dłonie, jedną na brzuchu, drugą na sercu, zamknijmy oczy i skupmy się przez moment na swoim oddechu, na swoich odczuciach, na tym, co się dzieje w naszym ciele. I powolutku unieśmy sobie ręce i przenieśmy je do tyłu za nami, żeby otworzyć klatkę piersiową. I na wydechu obejmujemy się mocno i przytulamy, zaokrąglając plecy. Dajemy sobie troszkę ciepła i miłości. I na wdechu raz jeszcze otwieramy ręce, wyciągając je mocno do tyłu, otwierając klatkę piersiową. A na wydechu raz jeszcze przytulamy się mocno, delikatnie zaokrąglając plecy. Och, jak dobrze. <laughs> Coś pięknego. I na wdechu raz jeszcze otwieramy ręce, wyciągamy mocno do tyłu. I na wydechu łączymy dłonie przed sobą do Anjali Mudra. Zamykamy jeszcze raz oczy. I teraz ustawiamy sobie intencję na tę praktykę. Jak chcemy się czuć w trakcie, jak i po jej zakończeniu. Co będzie celem naszej praktyki na macie i poza nią. Spokojny wdech. I powolutku na wydechu przechodzimy sobie do klęku podpartego. Ręce, dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami. Otwieramy klatkę piersiową na wdechu. Na wydechu zaokrąglamy plecy do kociego grzbietu, głowę chowamy między ramionami. I tak kilka razy, pamiętając o tym, że przy tej praktyce chcemy po prostu poczuć się dobrze. To jest łagodna, spokojna praktyka, więc na tyle, na ile czujemy, że potrzebujemy dzisiaj wygiąć grzbiet, wygiąć kręgosłup jak kot, to właśnie tak robimy, tak jak czujemy. Tak jak dzisiaj potrzebujemy wykonać ten ruch.
Spokojnie na wdechu otwierając klatkę piersiową, a na wydechu zaokrąglając plecy. To powinno być bardzo przyjemne. I powolutku teraz na kolejnym wdechu unosimy sobie prawą nogę ugiętą w kolanie, a na wydechu czoło i kolano przybliżamy do siebie. Wdech, noga idzie w górę, otwieramy klatkę piersiową i na wydechu kolano do czoła. Delikatnie schylamy głowę i jeszcze wdech, wyciągamy nogę w górę. Na wydechu delikatnie zaokrąglając plecy, kolano w stronę czoła i odkładamy sobie stopę z przodu maty. Noga ugięta w kolanie, lewe kolano na macie, w górę sobie idziemy dłońmi do nieba bądź do sufitu, w zależności gdzie jesteśmy. Możemy sobie wyobrazić, że mamy niebo nad sobą przecież też. Wyciągamy ręce w górę, to są aktywne dłonie, jesteśmy sobie tak w połowie na biodrach, nie całkowicie nisko, ale też nie bardzo wysoko. I powolutku łokcie i schodzą teraz do dołu blisko naszego ciała i odkładamy dłonie na matę. Lewe kolano idzie w górę i powolutku prostujemy nogi. Ewentualnie doprostowujemy, przechodząc do pozycji trójkąta. Prawa noga z przodu, prawa dłoń w dole, prawa ręka w górę. Wyciągamy sobie rękę wysoko, wysoko. Możemy być na macie prawą dłonią, ale też możemy być na przykład na piszczelu. Tak, jak po prostu dzisiaj czujemy. Pięknie otwierająca pozycja. Oddychamy spokojnie, długi wdech i wydech. I powolutku na wydechu wracamy sobie do dołu, lewe kolano z powrotem na matę i teraz prawą ręką kręcimy jak największe koła, otwierając klatkę piersiową na wdechu, wyciągając rękę w górę. I jeszcze duże koło, jak największe. I powolutku wracamy dłonią na matę, lewe kolano z powrotem w górę, dołączamy sobie lewą stopę do prawej z przodu maty. I teraz powolutku idziemy sobie do połowy w górę na wdechu, wydłużając kręgosłup, a na wydechu schodzimy do skłonu, luźna głowa. Na wdechu wchodzimy sobie całym ciałem w górę na spokojnie i wydech, dłonie razem. Kolejny wdech, wyciągamy ręce w górę, wydech, schodzimy sobie do skłonu, luźna głowa, wdech do połowy w górę z prostym kręgosłupem. I teraz na wydechu odstawiamy prawą nogę z tyłu maty. Odkładamy prawe kolano na macie i teraz lewą ręką kręcimy duże koła. Tak samo jak na poprzednią stronę, teraz dokładnie to samo robimy. Czyli wdech, otwieramy klatkę piersiową, jak największe koło, a na wydechu z powrotem do dołu.
Pięknie, super. I teraz lewe kolano w górę, będziemy przechodzić sobie do pozycji trójkąta, więc nogi na tyle, na ile nam się uda, są doprostowane. Jeśli lewa noga będzie delikatnie ugięta w kolanie, to też nic się nie dzieje. Lepiej, żeby była delikatnie ugięta, aniżeli mamy mieć przeprost. Prawa ręka w górę, otwarta klatka piersiowa. O, spokojny oddech. Stopy dociśnięte do maty. Radość w sercu. I powolutku idziemy sobie z powrotem do dołu, odkładając prawe kolano na matę, lewa noga ugięta, unosimy ręce i zostajemy z taką otwartą klatką piersiową, ramiona w górze, biodra delikatnie do dołu. Spokojny wdech, spokojny wydech. I na wydechu łokcie blisko ciała opadają do dołu, dłonie odkładamy na matę. Pięknie. I teraz stąd od razu prawa noga do przodu i wchodzimy sobie do malasany, biodra nisko. Możemy sobie na początek tutaj troszkę pochodzić z jednej nogi na drugą. Znajdujemy wygodną pozycję, kręgosłup wydłużony, klatka piersiowa otwarta. Jeśli nam jest trudno, pięty mogą być w górze. Też jest ok. Spokojny, długi oddech. Możemy się uśmiechnąć do siebie. Możecie się uśmiechnąć do mnie. Weźmy długi, głęboki wdech. I na wydechu delikatnie opuszczamy głowę i przechodzimy sobie do skłonu. Luźna głowa, delikatnie ugięte nogi w kolanach i z powrotem do malasany na wdechu i na wydechu do skłonu. Luźna głowa to jest bardzo ważne. I wdech. Malasana. I wydech. Skłon z luźną głową. Na wdechu idziemy sobie do połowy w górę i na wydechu do skłonu. I kolejny wdech, rolujemy ciało do stania, wyciągamy ręce i na wydechu dłonie razem. Pięknie. Wdech. Raz jeszcze ręce w górę, otwartość naszego ciała. Wydech do skłonu z luźną głową. Wdech do połowy w górę i na wydechu idziemy sobie powolutku do deski. Jeśli nam jest tutaj trudno, możemy zejść na kolana.
I stąd odkładamy sobie jedno biodro do boku, odkładamy sobie drugie biodro do boku. To też powinien być dość przyjemny ruch. I tak jeszcze z jednej strony. Wyobrażamy sobie, że to biodro chce być bardzo, bardzo blisko maty. Ręce cały czas tam, gdzie były. Nie zmieniamy położenia. I tylko biodra z jednej strony na drugą. I powolutku schodzimy sobie do dołu. Na wdechu otwieramy klatkę w kobrze albo w psie z głową do góry. Patrzymy sobie za jedną piętą, czyli do tyłu. Patrzymy sobie za drugą piętą, odwracamy głowę. I na wydechu powolutku przechodzimy do psa z głową do dołu. Wydłużony kręgosłup, pośladki w górę, nogi proste bądź ugięte, tak jak czujemy, czego dzisiaj potrzebujemy. Spokojny oddech. Możemy się tu chwilę poruszać, poprzechadzać się z pięt na palce, z palców na pięty. Możemy ugiąć tylko jedną nogę w kolanie, drugą doprostować. A teraz uginamy obie nogi w kolanach i przechodzimy sobie z biodrami do boku. Czyli kolana razem i biodra do boku, tak jak to było przed momentem w klęku podpartym. I na drugą stronę to samo. Wyciągamy mocno jeden bok, rozciągamy go. Super. Bardzo lubię ten ruch. I powolutku stąd wracamy z powrotem do klęku podpartego, kolana dajemy sobie nieco szerzej i odkładamy pośladki na pięty do pozycji dziecka. Wyciągamy sobie najpierw ręce daleko, daleko przed siebie, jeśli można tak powiedzieć. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby wyciągnąć jeszcze kręgosłup. Wyobrażamy sobie, jakby ktoś ciągnął nas za ręce. One idą mocno do przodu, tak żeby kręgosłup się wydłużył. Głowa luźno. I teraz powolutku jedna ręka jest przy naszym ciele, a na drugiej odkładamy głowę i delikatnie odwracamy klatkę piersiową w stronę sufitu czy nieba. Odwracamy dłoń tak, żeby była grzbietem dłoni na macie, wnętrze dłoni w górę. Spokojny oddech.
I powolutku zmieniamy sobie stronę. Teraz druga ręka wyciągnięta. Podpieramy się. Odwracamy dłoń na grzbiet. Wyciągamy tą rękę raz jeszcze daleko, daleko przed nami. Klatkę piersiową delikatnie skręcamy w górę i powolutku wracamy do pozycji dziecka, nieruchomej bądź w delikatnym ruchu, tak jak czujemy. I stąd powoli rolujemy ciało do siadu na piętach, tak jak na początku zaczynaliśmy. Rolujemy sobie ramiona w górę i do dołu, tak porządnie, aktywnie. Oddychamy sobie spokojnie przy tym. Wyciągamy ręce. Otwierając klatkę piersiową, przenosimy łokcie do dołu, blisko ciała, ręce daleko za nami. Długi wdech. I na wydechu łączymy dłonie przed sobą. I teraz zostawiamy małe paluszki i kciuki razem, reszta palców rozdziela się do takiej lotos mudry. Zamykamy oczy. Zostajemy przez moment w takiej medytacji, skupiając się na swoim oddechu, na uczuciach płynących z naszego ciała, na tym, co się dzieje w naszym ciele, fizycznie, psychicznie, emocjonalnie. Wewnętrznie uśmiechamy się do siebie. Bierzemy sobie spokojny wdech. I na wydechu powolutku unosimy ręce, łączymy je i opuszczamy na wysokość serca, dziękując sobie za dzisiejszą praktykę. Namaste. Dziękuję Wam, kochani, z całego serca. Mam nadzieję, że czujecie się lepiej, bo ja się lepiej czuję, kiedy Wy jesteście ze mną. Ściskam Was, buziaki i do zobaczenia. Pa, pa.